Bardzo coraz więcej. Proszę.
Yo, Skrill, drop it hard.
Drodzy, dzisiaj dosłownie masa nowości. A więc zapraszam do oglądania. Myślę, że się będzie Wam to podobało. I oto mój napis z góry. No prawie napis z góry. Dobra, a więc przejdźmy do rzeczy. W dzisiejszym odcinku Wam bym chciał zaprezentować kilka nowych wozów. To, co się zmieniło. Wszystkie ogólnie zmiany, które zaszły. A więc no, zapraszam do oglądania. Okej, a więc tak, moi drodzy, w pierwszej kolejności chciałem Wam powiedzieć, że zmieniłem zamieszkanie, zmieniłem miejsce zamieszkania, a dokładnie to ten dom, który pokazywałem, on się znajdował w tym miejscu dokładnie. Przeniosłem, sprzedałem, a kupiłem sobie ten dom, który jest w tej lokacji. Myślę, że tak jest lepiej, bo wszystkie są tak blisko siebie, nie? A tutaj znowu te dwa blisko siebie były, a do trzeciego było jednak trochę daleko. A tutaj jest ta sama praktycznie odległość. A więc jestem tu już koło pierwszego mojego głównego mieszkania. Wam pokażę, jakie zmiany tam zostały. A, i oczywiście ostatnim razem jak graliśmy, miałem chyba 53 albo 4 level. No a teraz mam 55, trochę tutaj jeszcze grałem, tego już nie nagrywałem. No ale zobaczmy, co mówię, masa nowości. I to nie tylko w pojazdach, no tylko nawet w rzeczach, ubrania mam nowe. No pokażę wam wszystko w pierwszej kolejności. Jest garaż i jest zmiana aut. Były tu motory, jak pamiętacie z ostatnich odcinków, a teraz widzimy tutaj no pojazdy, które mają na sobie chromowany kolor. Każdy z tych pojazdów ma podstawowy kolor, to jest chromowany, w każdym jednym. A dodatkowo robiłem obojętnie jaki. Chciałem, żeby też nie panował jakiś chaos, na przykład jedno auto będzie niebieskie, drugie czerwone, trzecie zielone, pomarańczowe. No nie chciałem takiego czegoś. No i pomyślałem, mówię, a co tam kupię sobie, nie kupię, tylko zacznę robić wyścigi. I żeby odblokować ten chromowany kolor, w moim przypadku musiałem zrobić 18 wyścigów. Pokrótce wam powiem, które auta są nowe. Te auto jest nowe. Kupiłem je dokładnie za 600 chyba, około 650 tysięcy.
Te auto też jest nowe. Kupiłem je, nie wiem za ile, wiem, że to jest Osiris, ale zaraz sprawdzimy za ile był ten samochód. Musimy sobie wejść w internet, zakładę podróże i transport i legendy motosport. Wchodzimy w to. No i tutaj nam się wyświetli. Zjeżdżamy w dół. Osiris za prawie, prawie 2 miliony. No, wydałem niezłą sumkę. Najdroższym samochodem w GTA 5, jeszcze tak dodatkowo dopowiem, jest Progen T20. To jest najszybsze auto, zdaniem Rockstara. Dobrze, my już sobie z tego wyjdziemy. Reszta w tym garażu aut są te same. Nagram jeszcze odcinek, jak zdobyć Sultana. A więc zapraszam do drugiej lokalizacji. Ok, moi drodzy, jestem już w drugiej lokalizacji. Ona się znajduje dokładnie w tym miejscu, gdzie teraz mam kursor. Tu jest mieszkanie, tu jest garaż. Wjechać do garażu możemy tą szarą drogą. Ok. Dobra, no to wsiadam na motor, zaczniemy od tego, co jest w garażu. Ok, wjeżdżamy sobie. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej odcinków z GTA Online, to nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Kto jeszcze nie dał suba, no niech da. Niech da też łapkę w górę pod filmikiem, również komentarz też niech da. No dobra, no to w takim bądź razie w tym garażu jest bardziej taka, może nie turystyka, tylko takie enduro bym powiedział, bo mam tu dużo takich górskich pojazdów, choćby ten cross, quad, drugi cross, terenowe trzy auta. Czwarte to jest takie bardziej takie do śmigania sobie. No i mam tu też motory. Oddalę kamerę. Ten motor tuningowałem ostatnio. Wszystkie motory mam wymaksowane. Z tych pojazdów nie jest żaden nowy, ale dokupiłem sobie kolor. Przy tym dokupiłem chromowany i przy tym największym też chromowany. No dobrze, to więc jeszcze tutaj pokażę, jakie mam rower. Ten rower to jest najmniej ważne, ale pokażę. Takie. Tu mam zielony, zielony BMX. Dobra. Pokażę Wam wnętrze tego mieszkania, bo zapewne nie nagrywałem jeszcze odcinków, jak wygląda to mieszkanie, ani z tym mieszkaniem nie nagrywam innych odcinków. A więc no, wejdziemy sobie na górę i no, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda.
Na pewno mi się wydaje, że jest ładniej niż w tym domie, który ten dom go zastępuje. To na pewno ten jest ładniejsze ma wnętrze niż ten, w którym byłem poprzednio. Poprzednio mieszkałem, dokładnie. Tak wygląda wnętrze. Jest bardzo, bardzo fajne to mieszkanie. Bo jedynym plusem, znaczy jednym z wielu plusem jest to, że na przykład gdy jeżdżą gracze na dole, to jest fajnie tak popatrzeć sobie. Siedzimy sobie w mieszkaniu, tu patrzymy, o, helikopter jedzie, nawalają się. No fajny widok to stąd jest ogólnie. Dobra, zmienię sobie strój. Okej. Nie, ten jeszcze inny. Do stroi też zaraz przejdziemy. Dobrze. Jak widzicie, no fajne, jeszcze Wam pokażę z drugiej strony. Z drugiej strony możemy zaobserwować sobie, jak się nie mylę, stąd widać mój poprzedni dom, w którym byłem. Nie w którym mieszkałem, tylko w którym byłem. I znajduje się on naprzeciwko mojej głowy, tam gdzie teraz będę wskazywał palcem. No, odwróć się. Czekaj, stajmy bokiem. O, tam gdzie teraz jest prawie jakby dłoń na tym budynku. O, to tam mieszkam. No i co, no. Zapraszam do obejrzenia mojego trzeciego mieszkania. Okej, moi drodzy, jestem już w trzecim mieszkaniu, które zaraz Wam zaprezentuję. Lokalizacja tego mieszkania, będę tak pokazywał, znajduje się w tym miejscu. Oddalę kursor, zobaczcie. Przybliżam. W tym miejscu dokładnie. Tu jest garaż, tu jest mieszkanie. Przeważnie garażem wszyscy wchodzą do mieszkania, bo wystarczy, że podjedziemy i już jesteśmy w garażu, później do windy, a wiecie, o co chodzi. Dobra, wsiadam na motor. W sumie nie na motor, muszę tam wejść na pieszo, bo mamy zapełniony garaż. Wszystkie garaże mam zapełnione. Także gdybym chciał motorem tu wjechać, to nie wjadę. Uwierzcie mi, nie wjadę. Tadam. Moi drodzy, w tym garażu są przeróżne jakie kolory aut. W tym właśnie garażu to jest taki może nie inny, ale kolorowy bym powiedział garaż, bo tutaj nie ma praktycznie żadnego chromu. Są terenowe, są wyścigowe, są klasyki, są, no nie wiem, do driftów, eleganckie, takie turystyczne, no wszystko tu jest, o. Ten wóz widzieliście ostatnio. Tego Guardiana też. Rowery, co się zmieniło w rowerach? Chyba nic.
To jest ten rower mamy. O, tu żółty rower, jeszcze nim nie jeździłem, jeździłem nim raz, bo boję się, że mi go ktoś zawędzi. No co, no to wszystko widzicie. Wnętrze tego mieszkania jest bardzo podobne do wnętrza, w którym byłem przed chwilą. Przed chwilą w mieszkaniu byłem i pokazywałem górę. To wnętrze jest bardzo podobne do tego mieszkania. Wyjdę na zewnątrz, powoli będziemy kończyć już ten odcinek. Pokażę jeszcze, jakie mam stroje, czy coś w uzbrojeniu się zmieniło. Następny odcinek podejrzewam, że będzie to z deathmatchu lub z wyścigu. Będzie to chyba siódmy, jak dobrze mówię. Teraz jest szósty odcinek. A więc pokażę Wam jeszcze, jaki tu strój mam. Mówiłem Wam, że nagram odcinek z tego, jak się ubrać i zbugować sobie strój na ścigacza. Ale czego postanowiłem tego nie nagrywać. Pomyślałem, że sobie po co to nagrywać, jeżeli mogę Wam właśnie w jakimś odcinku pokazać. Tak wygląda ten strój. Jest on śmieszny moim zdaniem, bo ten kask i maska tego czarnego szopa, no to jednak jest zarąbiste, nie? Te oczy jeszcze, to jest fantastyczne. Kolejny strój to jest zgliczowany jednak, to już jest policjanta strój. W następnym odcinku będę zmieniał, albo nawet teraz zmienię fryzurę na końcówkę. W sumie nie, w następnym odcinku zmienię fryzurę, albo już będę mieć zmienioną. Kolejny strój to jest elegy, czyli elegancki. Ja sobie nazywam te stroje, żeby jednak wiedzieć, który to który. Taki do ładnych aut to specjalnie zrobiłem sobie. Nowy strój, czy to jest, jeżeli jedziemy sam sobie z kolegą, zawsze jak jadę w górę albo coś, to woda jest, to lubimy sobie tam na przykład się robić takie jakby deathmatche w wodzie, czyli że zabijamy się tam na noże, nurkujemy, klika jeden i drugi znika z radaru i mamy minutę na to. Jest to taki strój. Mam pełno tatuażów, pełniuteńko dosłownie. Na łydkach mam dwa nowe, na plecach mam jeden nowy, na klatce piersiowej mam nowy. Trzeci strój W1, czyli to w sumie było tak nazwane byle jak, ale zapamiętałem, to jest strój na krosa. Też zgliczowany. Do tego jeszcze dochodzi spadochron. Kolejny strój to jest nowy strój 5 luk, czyli luzak. Tak sobie go nazwałem. Może nie luzak, no ale ja tak nazwałem go. Tak na luzie bardziej jest ubrany. Tak, ten srebrny cylinder to jednak muszę go zmienić. Albo fryzurę, bo nie pasuje. Kolejny strój to jest wow, czyli takie wow, nie wiem, co się dzieje. Normalny strój do chodzenia po domu, na plecach mój znaczek ekipy.
Nie wiem, który już jest to strój, więc ja nie będę numerował tych stroi, ale to jest na rower, tak luźno do auta, jakiegoś sportowego. Wzorowałem się na więźniu, na strój pomarańczowe spodnie, czarne, wynośne okulary. Karma Hejka mi napisał. Wynośne czarne okulary. Łańcuch tutaj musi być ze złota. NS ma napisane, jak ktoś nie widzi. No i nowy strój 8 to jest takie napady, takie no, zrobiłem go po to, żeby był, tak? I wygląda tak. To jest bardziej takich do chemicznego, tak jak mam maskę chemiczną, to coś w tym stylu. No i zima, czyli ubrałem się tak bardzo, bardzo bogato, gdyż tutaj widzimy skórzaną białą kurtkę, czepek jak u starego dziadka, buciki zamszowe, jak dobrze mówię, czarna bluza, bluzka, sorry, koszulka, czarne rękawiczki. No a więc przy tym stroju myślę, że możemy zakończyć nasz odcinek. A więc pamiętajcie, jeżeli Wam się podobał ten odcinek, to nie zapomnijcie o kciuku w górę, tak jak teraz pokazuję. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, o komentarzu, no i do zobaczenia. Cześć!